Kurde.
Szorstka.
Szorstka miłość, tak jest.
Mają kurwy farta, że wzięły tego Gravesa, bo już by było GG. To kurwa, oni wzięli tego? Mundo?
Tak. <laughs> Żebym się na nich stakował.
To kurwa za trolle są.
Nie wiem. Dobra, mam... Ten, mam W. Tak.
Teraz będziesz miał free warda.
4 damage, ale on ma resistów, ja pierdykam.
Nie, nie umiem lasitować. Nie, tak blisko. Zauważyłem, że w ogóle zawsze jak słyszysz linię i ten... I wejdziesz do enemy dżungli, to zostaje około 7 sekund do smite'a. Never lucky. Robimy to?
Chodzi.
No nie, no to...
Dobra, ty to rób. Idę do tego bobka.
Nie dostałeś HP.
Idzie tu.
Trollowane. Ja idę na topa się z kolegą pobawić. Ja pójdę to zrobić i... Ja bym sforsował 2 na 2. Bo late'a mamy lepszego... Czy nie? Nie mamy.
O kurwa.
No
I
Ojku. Woda puszuję srogo. Czy żyjesz? Czy ja z tyłu tam wejdę, ja z tyłu tam wejdę.
chciałbym, kurwa, przeżyć.
Jak dużo im zadamy? Idę z tyłu.
Nie no, ja wyjebię dzwona. Ładnie.
Ach, fuck.
Nie, kurwa.
Wróć, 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 może być.
Nie, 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 dobra, dobra. Znaczy, no może Emi wyjebać.
No cofnij, cofnij.
Flash, zapisz Madzik, że Brand flasha.
Przejeb...
Jestem w pobliżu. Graves, Graves jest!
O kurwa.
Tego Branda, Brand ma barierę. No, rozdzielcie się, rozdzielcie się!
Dobra, czekaj, się uciekniesz?
No nie ucieknę, no kurwa.
No nie, nie, to już... Chociaż, Erka? Nice, dobra. Chyba tam...
Gdybym miał flasha, to bym go zabił, ale...
A, nie, nie wiem, czy jednak nie tego. Teraz, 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 teraz!
Branda, ten Grace. O.
Kurwa.
Go, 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 go! O cholera. Dobra. O cholera, dobra.
A to was spaliło.
Troszkę zlekceważyłem ten pasywkę Branda.
Idę, idę. No, ona strasznie dużo bije, musicie uważać. Kurde.
Nie ma mnie.
Jak nie widzę, to
Robię na tego, na Mundo.
Do widzenia.
O, dzięki.
Dobra.
<laughs> Jak pieprznął w tą klawiaturę.
Halo?
To wiesz, takie wiesz, nie? Nie takie, że musiałem, ale żeby fajnie było.
Z efektem dźwiękowym, wszystko się nagrywa, kappa. Z tym.
Kurde, nic nie widzę.
Ignite 5 sekund, kappa. O.
Wolę rage quit.
No. Madzik, jesteś tu?
Nie, do czego dostał?
Pauzujemy czy gramy?
Nie, dobra.
Zobacz.
Chyba nie. O no.
Nie jest, dobra. Królu, wróć!
<laughs> A nie mogę. Nie, babcia też nie wiem.
Cofka, cofka, cofka. Zaraz możemy, zaraz.
To. Aha.
No i GG.
Dobra. No to nie wiem, jak to jest, że zawsze jak ja gram Darkiem, to robię gry do zera. A jaką karę? Co takiego zrobił?
Chociaż